Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Czwartek, dziesiątego lipca. Gdy zobaczyli odwagę Piotra i Jana i zrozumieli, że są ludźmi nieuczonymi i prostymi, dziwili się. Rozpoznali również, że byli z Jezusem. Dzieje apostolskie, czwarty rozdział, trzynasty wiersz. Jan Chryzostom. Jan Chryzostom, zwany inaczej Złotoustym, napisał w czwartym wieku naszej ery następujące słowa. Jeżeli mówią, że apostołowie byli ludźmi niewykształconymi, chcemy dodać i powiedzieć, że byli to również ludzie niewiele wiedzący, nieuczeni, biedni, niskiego rodu i nieznani. Ci właśnie niewykształceni i nieuczeni zrzucili ze sceny ludzi mądrych i potężnych, tyranów oraz pyszniących się bogactwem, honorem i innymi zewnętrznymi dobrami. Dlatego też okazuje się oczywistym, iż moc krzyża jest wielka i że tego, co się tam wydarzyło, nie można było dokonać ludzką mocą. Pomyśl tylko. Rybak, wytwórca namiotów, celnik, nieuczony, niewykształcony, przybyli z odległej Palestyny, zmusili filozofów i najwymowniejszych mówców do ustąpienia im miejsca, a następnie w krótkim czasie całkowicie ich pokonali, nie zwracając uwagi na wiele niebezpieczeństw i sprzeciwów ze strony ludzi oraz królów, książąt, narodów, miast, barbarzyńców, Greków, filozofów, retorów, sofistów, historyków, prawa, sądów, różnorodnych kar oraz niezliczonych i licznych sposobów zadawania im śmierci. Mimo to jednak przez głoszenie tych oto rybaków wszystkie te rzeczy zostały pokonane i rozproszone jak lekki pył, który nie może przeciwstawić się porywom gwałtownego wiatru. Prześladowania chrześcijan i intelektualne ataki na Biblię trwają do dziś. Pomimo to Pismo Święte pozostaje najczęściej czytaną i najczęściej tłumaczoną księgą na świecie. Potęgi Bożej miłości nie da się zatrzymać.